Witajcie. Dzisiaj bierzemy na warsztat temat, który, no cóż, każdego z nas w końcu dotyczy. Rynek pracy.
Dzień dobry. Tak, brzmi może poważnie, ale postaramy się to wyjaśnić w miarę prosto.
Dokładnie. Rozłożymy to na czynniki pierwsze. Co to w ogóle znaczy podaż, popyt, kto tam rozdaje karty i czy państwo może jakoś pomóc. No to co? Zaczynamy.
Zaczynajmy.
Wyobraźmy sobie, że rynek pracy to jest, no nie wiem, taki wielki wirtualny targ.
Mhm, dobre porównanie.
Z jednej strony mamy pracodawców, firmy, jakieś instytucje, no ci, którzy szukają ludzi do pracy, oferują stanowiska.
Czyli oni tworzą ten, jak mówimy, popyt na pracę. Potrzebują pracowników.
Właśnie. A z drugiej strony jesteśmy my. Znaczy, no, ludzie. Ci, co już gdzieś pracują, albo tacy, co dopiero szukają zajęcia. My oferujemy swoje umiejętności, swój czas.
I to jest ta druga strona medalu, czyli podaż pracy. My jako potencjalni pracownicy.
Okej. Podaż i popyt. A co z tego wynika?
No właśnie, kluczowe jest to, jak te dwie siły się mają do siebie. Jak jest ich relacja. Weźmy sytuację, kiedy pracodawcy, no, biją się o pracowników. Szukają, a chętnych jest mało.
Czyli popyt jest większy niż podaż.
Dokładnie. Wtedy mówimy o rynku pracownika. To ten, kto szuka pracy, ma lepszą kartę. Może negocjować, wybierać, trochę jak na targu, jak mówiłaś, mało jest jabłek, a dużo kupujących, no to cena idzie w górę.
Rozumiem. A co jeśli jest na odwrót? Ludzi szukających pracy jest mnóstwo, a ofert mało, tak jakby, no, jak na lekarstwo.
No to wtedy mamy sytuację odwrotną, rynek pracodawcy. Pracodawca ma wtedy, powiedzmy, komfort wyboru. Może przebierać w kandydatach, łatwiej mu znaleźć kogoś na swoich warunkach.
I wtedy pojawia się bezrobocie.
Urośnie. Jeśli podaż pracy, czyli liczba chętnych, jest większa niż popyt, niż liczba ofert, to część ludzi po prostu nie znajduje zatrudnienia, mimo że chce pracować.
A jest jakaś idealna sytuacja?
Teoretycznie tak. To równowaga na rynku pracy. Kiedy liczba chętnych jest mniej więcej równa liczbie dostępnych miejsc pracy, przy jakimś tam poziomie płac. To by oznaczało pełne zatrudnienie, ale w praktyce, no cóż, to rzadkość.
Czyli raczej mamy albo rynek pracownika, albo pracodawcy.
Albo, co częstsze, mieszankę. W jednej branży, na przykład I T, może brakować ludzi i jest rynek pracownika, a w innej, powiedzmy po jakimś kierunku humanistycznym, może być trudniej o pracę i tam dominuje rynek pracodawcy.
Okej, to już jaśniejsze. Ale powiedzmy sobie szczerze, dlaczego firmy w ogóle chcą kogoś zatrudniać? Co napędza ten popyt na pracę?
Hmm. No jest kilka takich głównych motorów napędowych. Przede wszystkim to, co produkują firmy, musi się sprzedawać.
Czyli zapotrzebowanie na towary i usługi.
Tak jest. Jeśli ludzie rzucają się na, powiedzmy, nową konsolę do gier, to firma, która ją robi, potrzebuje więcej ludzi. Programistów, monterów, marketingowców.
Rozumiem. A jak gospodarka ma się dobrze?
No właśnie, to jest ten cykl koniunkturalny. Jak jest rozwój, dobra koniunktura, firmy są bardziej optymistyczne, inwestują, rozwijają się i chętniej zatrudniają. A jak przychodzi kryzys, no to niestety często tną koszty i zwalniają.
A właśnie, koszty. To chyba też jest ważne dla firmy.
O, bardzo ważne. Koszty pracy to nie jest tylko pensja brutto, którą widzimy na umowie.
Co jeszcze?
Składki. Dokładnie. Składki Z U S, podatki, jakieś inne świadczenia, szkolenia, wyposażenie stanowiska. To wszystko składa się na całkowity koszt zatrudnienia pracownika dla firmy. I firma musi kalkulować.
Kalkulować co? Czy się opłaca?
Mówiąc prościej, tak, patrzy na wydajność pracy. Czy ten nowy pracownik wygeneruje dla firmy przychód większy niż koszt jego zatrudnienia? Tutaj wchodzi pojęcie płacy realnej dla pracodawcy, to właśnie porównanie kosztu pracownika z tym, ile on dla firmy zarabia.
Czyli im wydajniejszy pracownik, tym?
Tym bardziej się opłaca go zatrudnić, nawet jeśli jego pensja jest wysoka. Ale wydajność to jedno, a umiejętności to drugie.
No tak, pewnie nie każdy się nadaje do wszystkiego.
No właśnie. Kluczowe są wymagane kwalifikacje. Firmy często szukają ludzi z bardzo konkretnymi umiejętnościami. Jak spojrzymy na ilustrację, no w niektórych materiałach to widać. Potrzebny fizjoterapeuta, lakiernik samochodowy, pielęgniarka, kierowca autobusu.
Betoniarz zbrojarz też widziałam.
O, właśnie. Nawet jeśli ogólnie bezrobocie jest niskie, to może brakować specjalistów w jakiejś konkretnej dziedzinie. I tu dochodzimy do kolejnej rzeczy.
Czyli?
Innowacje i konkurencyjność. Kraje, firmy, które inwestują w nowe technologie, badania, rozwój, tworzą nowoczesne miejsca pracy, często dla wysoko wykwalifikowanych ludzi. To jest, powiedzmy sobie, lepsza strategia niż konkurowanie tylko tym, że mamy tanią siłę roboczą.
Ale czy te wysokie kwalifikacje nie oznaczają też wyższych kosztów pracy?
Często tak, ale to jest powiązane. Jeśli firma dzięki innowacjom i specjalistom zarabia dużo więcej, to stać ją na wyższe pensje. To zawsze jest jakiś bilans. I jeszcze jeden ważny czynnik – demografia.
Mówisz o starzejącym się społeczeństwie?
Tak, w Polsce rodzi się mało dzieci. To znaczy, że za kilkanaście, kilkadziesiąt lat po prostu może brakować ludzi do pracy. Już teraz w niektórych branżach to widać. Firmy będą musiały naprawdę walczyć o pracownika, Może też więcej osób będzie przyjeżdżać z zagranicy.
Okej, rozumiem, czyli popyt na pracę to skomplikowana sprawa. A teraz druga strona, podaż pracy. Co sprawia, że my, ludzie, chcemy i możemy pracować?
Podstawą jest, nie ukrywajmy, wynagrodzenie.
Pieniądze.
No tak, wyższe pensje generalnie zachęcają, żeby pójść do pracy albo zmienić ją na lepiej płatną. Ale tu ważna uwaga, liczy się płaca realna.
Czyli ile mogę za to kupić?
Dokładnie. Co z tego, że dostanę podwyżkę, jak ceny w sklepach wzrosną jeszcze bardziej. Moja siła nabywcza, czyli płaca realna, wtedy spada. Poza tym nie każdy chce pracować na etacie.
Masz na myśli własną firmę, freelancing.
Tak, inne możliwości dochodu. Coraz więcej osób wybiera taką drogę. To też wpływa na podaż pracy w tej tradycyjnej formie.
A co z liczbą ludzi? Wspominałeś o demografii przy popycie. Przy podaży też jest ważna.
Fundamentalna. Czynniki demograficzne są kluczowe. Niż demograficzny dzisiaj to mniej rąk do pracy za piętnaście dwadzieścia lat. Wyż demograficzny, jak był kiedyś, oznaczał potencjalnie większą konkurencję o pracę, może nawet większe bezrobocie, jeśli gospodarka nie nadążała.
A państwo? Polityka socjalna ma znaczenie.
Oczywiście, z jednej strony pomoc socjalna jest potrzebna, zwłaszcza dla osób w trudnej sytuacji, ale z drugiej, jeśli system zasiłków jest bardzo, powiedzmy, hojny i łatwo dostępny, to może część osób zniechęcać do szukania pracy, szczególnie tej niskopłatnej. To delikatna równowaga.
Czyli mamy pensję, liczbę ludzi, politykę państwa. Coś jeszcze?
Tak, na przykład czynniki geograficzne. Gdzie mieszkamy, czy jesteśmy gotowi dojeżdżać albo się przeprowadzić za pracą, to jest ta mobilność.
W dużych miastach pewnie łatwiej o pracę?
Zazwyczaj tak, jest więcej ofert, ale też większa konkurencja. Ważne są też oczekiwania pracowników. Dzisiaj ludzie zwracają uwagę nie tylko na kasę, ale też na atmosferę, możliwości rozwoju, work-life balance.
Czyli chcemy czegoś więcej niż tylko pensji?
Zdecydowanie. I na koniec, ale to bardzo ważne, system kształcenia. Czy szkoły, uczelnie, kursy zawodowe przygotowują ludzi do zawodów, na które jest zapotrzebowanie na rynku? Czy uczą umiejętności, które są potrzebne?
Masz może jakiś przykład z historii Polski, jak te czynniki zadziałały?
Hmm. No, takim bardzo ciekawym momentem była transformacja po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Zmiana systemu, uwolnienie gospodarki. To wyzwoliło ogromną energię przedsiębiorczości.
Ludzie zaczęli zakładać firmy.
Masowo.
Podobno w samym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym powstały aż dwa miliony firm. To był gigantyczny, nagły wzrost podaży pracy. Ale w zupełnie nowej formie samozatrudnienia małych biznesów. Z drugiej strony mamy też zjawisko, które trwa do dziś – drenaż mózgów.
Czyli wyjazdy za granicę.
Tak, młodzi, zdolni, wykształceni ludzie szukają lepszych perspektyw, zarobków, możliwości rozwoju za granicą. To z kolei zmniejsza podaż tej wykwalifikowanej siły roboczej tutaj, w kraju.
Dobrze, czyli wiemy już, co wpływa na popyt i podaż, ale jak my właściwie mierzymy, jaka jest sytuacja na tym rynku? Skąd wiemy, czy jest dobrze, czy źle?
No właśnie, potrzebujemy jakichś mierników, wskaźników. Ale zanim o nich, musimy wyjaśnić kilka pojęć, bo one są kluczowe do zrozumienia tych wskaźników.
Słucham.
Mówimy często o osobach w wieku aktywności zawodowej. Co to znaczy? W badaniach statystycznych, takich jak badanie aktywności ekonomicznej ludności, w skrócie B E L, to są zazwyczaj osoby w wieku od piętnastu do osiemdziesięciu dziewięciu lat.
A wiek produkcyjny? To to samo?
Nie do końca. Wiek produkcyjny w Polsce to formalnie osiemnaście pięćdziesiąt dziewięć lat dla kobiet i osiemnaście sześćdziesiąt cztery dla mężczyzn. Ale do analizy rynku pracy częściej używa się tego szerszego przedziału z B E L, bo już piętnastolatkowie mogą legalnie pracować jako młodociani.
Okej, czyli bierzemy pod uwagę osoby od piętnastu do osiemdziesięciu dziewięciu lat, ale czy wszyscy w tym wieku są traktowani tak samo w tych statystykach?
Nie, i to jest super ważne rozróżnienie. Dzielimy ich na aktywnych zawodowo i biernych zawodowo.
Aktywni i bierni, co to znaczy?
Aktywni zawodowo to są, mówiąc najprościej, ci, którzy tworzą siłę roboczą. Czyli albo pracują, mają zatrudnienie, albo nie pracują, ale spełniają dwa warunki jednocześnie.
Mhm. Albo?
Aktywnie szukają pracy i są gotowi ją podjąć od zaraz, powiedzmy, w ciągu dwóch tygodni. To są właśnie bezrobotni w sensie definicji B L.
Czyli bezrobotny to nie każdy, kto nie pracuje.
Dokładnie. To jest bardzo częsty błąd. Jeśli ktoś nie pracuje, ale też nie szuka pracy, bo na przykład studiuje dziennie, jest na emeryturze, opiekuje się dzieckiem, jest chory, albo po prostu zniechęcił się szukaniem, to jest osoba bierna zawodowo. Bierni nie wliczają się do siły roboczej.
Okej, czyli siła robocza to pracujący plus aktywnie szukający pracy bezrobotni. Rozumiem. To teraz te wskaźniki.
Są trzy podstawowe, które warto znać. Pierwszy to współczynnik aktywności zawodowej.
Co on pokazuje?
Jaki procent ludzi w tym wieku piętnaście osiemdziesiąt dziewięć lat jest aktywny zawodowo, czyli albo pracuje, albo szuka pracy.
Im wyższy, tym generalnie lepiej, bo znaczy, że więcej ludzi chce i może pracować.
Dobrze. Drugi wskaźnik.
Wskaźnik zatrudnienia. Ten jest bardziej konkretny. Pokazuje, jaki procent ludzi w wieku piętnaście do osiemdziesięciu dziewięciu lat faktycznie ma pracę. Też im wyższy, tym lepiej. Pokazuje, jak duża część potencjału ludzkiego jest wykorzystana w gospodarce.
I trzeci, ten chyba najbardziej znany.
Tak, ten, o którym ciągle słyszymy w wiadomościach. Stopa bezrobocia.
I jak się liczy?
Dzielimy liczbę bezrobotnych, tych aktywnie szukających, przez liczbę wszystkich aktywnych zawodowo, czyli pracujących plus bezrobotnych. I wynik mnożymy przez sto procent, żeby mieć procent.
Czyli to jest odsetek aktywnych, którzy nie mogą znaleźć pracy.
Dokładnie tak. I tu oczywiście chcemy, żeby ta stopa była jak najniższa.
A dlaczego to takie ważne?
Bo wysoka stopa bezrobocia to ogromny problem. Po pierwsze, ekonomiczny, marnuje się potencjał ludzi, gospodarka nie produkuje tyle, ile by mogła. Po drugie, społeczny. Bezrobocie prowadzi do ubóstwa, frustracji, problemów zdrowotnych, czasem nawet patologii.
A niska stopa?
Niska stopa bezrobocia to generalnie dobry znak. Ludzie mają pracę, zarabiają, wydają pieniądze, firmy się rozwijają, państwo ma wpływy z podatków, społeczeństwo się bogaci. Oczywiście bardzo niska stopa też może mieć pewne minusy, jak presja na wzrost płac i inflację, ale generalnie dążymy do niskiego bezrobocia.
Możemy to zobaczyć na jakimś przykładzie liczbowym?
Jasne. Wyobraźmy sobie miasteczko, gdzie mieszka pięćdziesiąt tysięcy osób w wieku piętnaście do osiemdziesięciu dziewięciu lat. Z badań wiemy, że współczynnik aktywności zawodowej wynosi tam czterdzieści trzy procent.
Czyli aktywnych jest czterdzieści trzy procent z pięćdziesięciu tysięcy. To będzie dwadzieścia jeden i pół tysiąca.
Dokładnie. Tyle osób albo pracuje, albo szuka pracy. I wiemy też, że w tym miasteczku pracuje osiemnaście przecinek trzy tysiąca osób.
Okej. To jak policzyć wskaźnik zatrudnienia?
Dzielimy liczbę pracujących, czyli osiemnaście przecinek trzy tysiąca, przez całą populację w wieku aktywności, czyli pięćdziesiąt tysięcy. osiemnaście przecinek trzy, pięćdziesiąt to jest zero przecinek trzysta sześćdziesiąt sześć. Czyli wskaźnik zatrudnienia wynosi trzydzieści sześć przecinek sześć procent.
A stopa bezrobocia?
Najpierw musimy policzyć, ilu jest bezrobotnych. Skoro aktywnych jest dwadzieścia jeden i pół tysiąca, a pracuje osiemnaście przecinek trzy tysiąca, to bezrobotnych jest różnica. dwadzieścia jeden i pół minus osiemnaście przecinek trzy równa się trzy przecinek dwa tysiące.
Okej, trzy dwa tysiąca bezrobotnych.
Teraz dzielimy tę liczbę bezrobotnych przez liczbę wszystkich aktywnych zawodowo, czyli trzy przecinek dwa tysiące dzielone przez dwadzieścia jeden i pół tysiąca. To wychodzi około zero przecinek sto czterdzieści osiem osiem.
Czyli w procentach?
Prawie piętnaście.
Dokładnie, czternaście i dziewięć procent. Taka jest stopa bezrobocia w tym naszym przykładzie. Co ważne, czasem w różnych materiałach można trafić na błędne obliczenia w takich przykładach. Więc warto zawsze samemu sprawdzić albo rozumieć, skąd się bierze wynik. Tutaj poprawnie to jest czternaście i dziewięć procent.
Rozumiem. Czyli prawie piętnaście procent ludzi, którzy chcą pracować, nie może znaleźć pracy, to dużo.
To jest już dosyć wysoka stopa bezrobocia, tak.
No dobrze, a czy ten rynek pracy działa tak zupełnie sam, czy państwo jakoś w to ingeruje?
Oczywiście, że ingeruje. I to na wiele sposobów. Generalnie celem państwa jest dążenie do pełnego zatrudnienia i łagodzenie negatywnych skutków bezrobocia.
Chociaż mówią, że bezrobocie ma jakieś minimalne plusy.
No, czasem się tak mówi, że niby zwiększa szacunek do pracy albo motywuje do zakładania firm. Ale to są raczej marginalne kwestie w porównaniu z ogromnymi kosztami społecznymi i ekonomicznymi bezrobocia. Państwo zdecydowanie chce je ograniczać.
Jakimi metodami?
Dzieli się je na dwie główne grupy. Aktywne i pasywne.
Aktywne, czyli?
Czyli takie, które mają bezpośrednio pomóc ludziom znaleźć pracę albo stworzyć nowe miejsca pracy. To jest na przykład finansowanie szkoleń, kursów zawodowych, żeby ludzie zdobyli nowe, potrzebne na rynku kwalifikacje.
Co jeszcze?
Pośrednictwo pracy, czyli pomoc w kojarzeniu pracodawców z pracownikami, doradztwo zawodowe, dotacje dla firm, które tworzą nowe stanowiska pracy, zwłaszcza dla osób długotrwale bezrobotnych. Prace interwencyjne, roboty publiczne, czyli takie tymczasowe zatrudnienie przy pracach na rzecz społeczności.
A metody pasywne?
To brzmi mniej dynamicznie.
Bo one mają inny cel. Nie tyle tworzą pracę, co łagodzą skutki jej braku. Dają taką, powiedzmy, poduszkę bezpieczeństwa. Główny przykład to oczywiście zasiłki dla bezrobotnych. Coś jeszcze zalicza się do pasywnych?
Czasem tak, na przykład y, świadczenia przedemerytalne, które pozwalają starszym osobom, które straciły pracę, dotrwać do emerytury bez konieczności szukania nowej. Można też tu zaliczyć pewne regulacje jak wydłużanie urlopów wychowawczych czy obniżanie wieku emerytalnego, bo to zmniejsza liczbę osób na rynku pracy.
Rozumiem. Aktywne pchają do pracy, pasywne pomagają przetrwać. A kto się tym wszystkim zajmuje w praktyce? Gdzie szukać pomocy?
Mamy cały system tak zwanych instytucji rynku pracy. Dla osoby szukającej pracy najważniejsze są publiczne służby zatrudnienia.
Urzędy pracy.
Tak, powiatowe urzędy pracy, w skrócie P U P, i na wyższym szczeblu wojewódzkie urzędy pracy, W U P. Tam idziemy się zarejestrować jako bezrobotni. Tam dostajemy oferty pracy, informacje o szkoleniach, zasiłkach. Tam pracują doradcy zawodowi.
Ktoś jeszcze pomaga?
Dla młodzieży, szczególnie tej, powiedzmy, zagrożonej wykluczeniem, ważną rolę odgrywają ochotnicze hufce pracy, O H P.
Pomagają zdobyć zawód, znaleźć pierwszą pracę. No i mamy też sektor prywatny.
Agencje zatrudnienia.
Dokładnie. Prywatne agencje pośrednictwa pracy, agencje pracy tymczasowej, firmy doradztwa personalnego. One też kojarzą pracowników z pracodawcami, często specjalizują się w konkretnych branżach albo pracy za granicą. Oprócz tego są instytucje szkoleniowe, organizacje pracodawców, związki zawodowe.
Sporo tego. Dobrze, myślę, że mamy już całkiem niezły obraz rynku pracy. Może zrobimy taką szybką powtórkę na koniec? Najważniejsze rzeczy do zapamiętania, takie przed sprawdzianem.
Świetny pomysł. Spróbujmy. Co trzeba zapamiętać?
No, po pierwsze, co to jest rynek pracy?
To takie, powiedzmy, miejsce spotkań. Z jednej strony popyt, czyli pracodawcy szukający ludzi, z drugiej podaż, czyli my szukający pracy.
Po drugie, te sytuacje na rynku.
Jak brakuje pracowników, to mamy rynek pracownika, pracownik ma lepiej. Jak brakuje pracy, to rynek pracodawcy, pracodawca dyktuje warunki, no i rośnie bezrobocie. Ideał to równowaga.
Od czego zależy popyt na pracę?
Głównie od tego, czy ludzie kupują produkty firmy, od kosztów pracy, od potrzebnych kwalifikacji, no i od innowacji.
A podaż pracy, od czego my zależy, czy chcemy pracować?
Od wynagrodzenia wiadomo, ale też od liczby ludzi, czyli demografii, od polityki państwa, od tego, czy jesteśmy mobilni, no i od naszych oczekiwań i wykształcenia.
Jak mierzymy sytuację?
Mamy wskaźniki. Współczynnik aktywności zawodowej, wskaźnik zatrudnienia i ten najważniejszy stopa bezrobocia. Im niższa, tym lepiej. I pamiętajmy o różnicy między aktywnymi a biernymi zawodowo.
I na koniec rola państwa.
Państwo pomaga metodami aktywnymi, tworzy pracę, szkoli i pasywnymi, daje zasiłki. A w tym wszystkim pomagają mu instytucje rynku pracy, głównie urzędy pracy, O H P, agencje.
Super. Myślę, że to dobre podsumowanie. Mam nadzieję, że ten rynek pracy stał się teraz trochę mniej tajemniczy.
Oby. A na sam koniec może jedno pytanie do przemyślenia tak na przyszłość.
Słucham.
Żyjemy w czasach, gdzie wszystko się szybko zmienia. Technologia idzie do przodu, społeczeństwo się zmienia. Jak myśli się, jakie umiejętności będą tak naprawdę kluczowe na rynku pracy za pięć, może dziesięć lat? I co można zrobić już teraz, jeszcze na etapie nauki, żeby się do tej przyszłości jak najlepiej przygotować, niezależnie od tego, co chcemy robić?
To jest dobre pytanie. Zostawiamy je do przemyślenia. Dziękujemy za uwagę.